Cześć, witajcie w pierwszym odcinku. A w tym odcinku kupiłam sobie właśnie pakiet srebrny. Jest to taki nietypowy odcinek, bo nie na każdy będę kupowała VIP-a. To jest pierwszy odcinek. I zapraszam do oglądania. Ja już VIP-a kupiłam, więc klikam kontynuuj. Ok, pokwitowanie już wysłałam. Obczaję, czy mi tylko doszło. Ok, doszło mi, więc mamy te butki i w jakich widać kolorach. No bo w takim białym to takie trochę rakowo wygląda. Nie, takie trochę chłopskie są te buty ogólnie. Myślę, że coś takiego chyba. Nie, dobra, nie, chyba jednak białe będą lepsze, halo. Okej, gotowe. I mamy taki fajny pakiecik, ile hajsu, ocie panie. Tak dla ciekawych to... Aha, ale fajnie, widziałem drugi raz kołem. Tak dla ciekawych to już mówiłam. To konto mam od 16 sierpnia, a jest 22, czyli mam je 5-6 dni. 5 chyba, tak. No. Ogólnie jak widzicie po statusie piszę, że zrobię boostera, bo szalone zakupy, ale nie dzisiaj, bo stwierdziłam, że to się nie opłaca, bo mam za mało awardsów i za mało fame w gazetkach Fame, w gazetce Fame. Dlatego nie. Okej, więc mamy trochę tego hajsu i diamentów jest dość sporo. Więc ja napiszę status. Czemu ja napisałam VIPek, skoro to jest pakiet? Jezu, deklu. <clears throat> Okej. Tu sobie jeszcze odbiorę to takie coś. W sensie prezent. Te prezenty w sensie. Tak.
Okej, skarbonki chyba dzisiaj nie odbierałam, bo pierwszy raz na MSP dzisiaj, wyszłam na tym odcinku ogólnie. To kręciłam kołami, no ja tego nie nagrywałam, ale tak dopiero co wyszłam na MSP. No, także tak. Ktoś mi coś napisał, ja mam chat off oczywiście.
'Cause you knew that I knew that I knew that I'd be at one.
Okej, także ja pozdrawiam Cute Jenette. Czekajcie. <laughs> Okej, pozdrawiam Werka 213545, bo ona mnie też pozdrawiała na YouTubie, jak nagrywała. <clears throat> Wyszłam wiadomości i kolejna wiadomość. Okej, dobra, spoko. <clears throat> Rasza, Antigu, Milka i Marcelka, okej. W ogóle ile mam znajomych online? 24, dość mało. No to tak, wszystkim tak szczerze mówiąc jest, bo wykrypek już kupiony i w ogóle. Jak mówiłam, nie chcę tak nagrywać rolki boostera, bo mam mało fejmu. <clears throat> Więc ogólnie się to chyba nie zaliczył się ten pakiet, bo chyba sobie miały pakiety nie zaliczają. Także no, nie zaliczają się jakoś tak kiepsko trochę, ale no dobra. I ogólnie to mi się stało z problemem w telefonie, o dobra działa, bo mój pan ma jakąś padaczkę i nie działa na chwilę w telefonie. A tak jest często, to zależy od chyba nie wiem czego, ale możliwe, że jest brudny ekran i nie działa, nie wiem, co się stało. Ale dobra, już działa, <laughs> nieważne. No, także w tym odcinku już było na tyle. Ja was żegnam, trzymajcie się i cześć.